Wziąłem tą łajzę za łeb, jeb, jeb. Kości pękały.
Bierz tą łajzę za łeb.
Nie, nie, nie. Dawaj, jedziemy.
Dobra.
No dawaj na bekę.
<laughs> Siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Łazar, siemaneczko.
E, witam wszystkich serdecznie.
E, nie, ja nie wiem, czy ja mam cię pytać jeszcze o walory gromdziarskie, czy faktycznie już, wiesz, lecimy w to aktorstwo.
E, Gromda i aktorstwo to ja biorę to i to, nie? Bo wiadomo, bo jak jedno się skończy, to musi się drugi, drugie, drugie zacząć. Zawsze lubię, lubię mieć plan A, plan B i plan C, ale życie nauczyło, że też trzeba mieć D i E, A, B, C, D, dobrze mówię, no i jednak tym tematem trzeba jechać i wiadomo, ja się też szybko nudzę, ja lubię robić wiele rzeczy, nie tylko jedno, nie?
E, ale dobra, zahaczymy jeszcze te tematy jednak gromdziarskie. Nowy przeciwnik, e, myślę, że nieznany aż tak dobrze. Czy to jest plus, czy minus?
Nie wiem, ja ogólnie tak jak mówiłem wcześniej, nie chcę wiedzieć, co on potrafi, ja sobie go wyczytam go w pierwszej rundzie, zobaczyłem, co go stać. Yy, a, a, a jak mi się odpali, to wjadę jak czołg i odpalam wiatraki w pierwszej i, i będę gryzł.
E, co, w twoim narożniku stanie Szczupson, także myślę, że on będzie cię pilnował, żeby tych wiatraków mimo wszystko nie było.
No, zobaczymy, czy da radę, Szczupson. Czy, liczę na ciebie, ale ja myślę, że ja idę, walę wiatraki.
E, Okej. Jeszcze jakbyś mógł powiedzieć odnośnie Balboa, Maximus, czy patrzysz w ogóle na tą walkę, czy kompletnie jest ci ona obojętna?
Nie, no oczywiście, że będę patrzył, bo to są moi koledzy. Yy, tak jak mówiłem tu wcześniej w wywiadach, że nie chcę typować, nie chcę typować człowieka, bo to są moi koledzy i to będzie moją tajemnica. Ale walkę z chęcią obejrzę, bo bardzo mnie ciekawi. Kto przytuli te, te siano?
No to Łazar, czy ty byś chciał przytulić to siano i chciałbyś wystąpić w turnieju Gromda?
Ja jakbym przytulił te siano, to wiesz co by było? Bym pewnie to rozdał, bo na pewno bym rozdał. I jeszcze miałbym, i nie wiem, i poszedłbym na imprezę, nie?
Na imprezę przecież ostatnio mówiłeś, że nie, nie, nie pijesz. Coś się zmieniło.
Ja piję zawsze, codziennie na przy sobie mam setkę. Nie żartuję, nie piję. Nie, no ogólnie co, te pieniądze wiadomo, fajny zastrzyk, yy, pewnie pomógłbym innym ludziom, yy, bo ja taki jestem. A ogólnie ja nie myślę o pieniądzach i ja tu nie jestem też dla pieniędzy, bo te pieniądze to nie ma, nie ma co gadać. Ja tu się ogólnie bawię, fajny, fajnie spędzam czas. Dla mnie to coś innego niż siedzieć w domu przed komputerem i grać yy, w Fortnite'a lub w C S A już nie mówię, bo, bo się obrażą. I no i to jest fajnie mi spędzony czas, wiadomo, no ja lubię takie imprezy jak tutaj, nie?
Czyli nie będziesz w przyszłości streamował, jak grasz w gry?
A kiedyś tam próbowałem, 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 ale stwierdziłem, że, że mam słabą dykcję, nie chce mi się, nie chce mi się uczyć i odpuściłem.
Ale chyba teraz właśnie powiedzmy słaba dykcja, ten krzywy nos to jest jednak twoja... E, zamieniłeś swoją e, tą negatywną rzecz w swój atut i myślę, że właśnie to cię charakteryzuje.
Uczę się, uczę się, już nie mówię, nie mówię, że poszłem, tylko mówię poszedłem. Jak wcześniejszych, uczę się, uczę się, nie ma, ja się uczę, uczę się.
No i co, no nie, no ogólnie nie nadaje się takie rzeczy, bo gry to gry. Ja wolę uliczne walki, tam gdzie leje się krew i tak jak mówiłem wcześniej, ja lubię jak, jak człowiek pada.
E, powiedziałeś odnośnie tej nauki, ale również dajesz w jakimś stopniu nauki w Gdańsku. Co cię podkusiło, że wróciłeś do trenowania innych osób?
Tak jak mówiłem wcześniej, ja to robiłem już osiem lat temu w Irlandii. Ogólnie kolega, kolega mnie namówił, yy, pozdrawiam Sebę, yy, on mnie namówił, ogólnie byłem specy-, specyficzny do tego, bo bałem się, że no nie, na to, nie będę na to, na to miał czasu, a wiadomo, dla mnie to jak coś robisz, to robisz na sto procent, a nie na, na pół gwizdka. A wiadomo, trener musi być dobrym psychologiem, musi być, no, no, musi być oddany dla zawodnika, no i ja ogólnie taki muszę być i teraz jak się podjąłem takiej ciężkiej pracy, to już nie ma lipy, będę musiał tam chyba zostać, nie?
Czy to ci pomaga właśnie w przygotowaniach e, do walki?
Tak, bardzo pomaga, bo wiadomo, yy, moim, moim zawodnikom zawsze jak to powtarzam, że człowiek, bokser uczy się zawsze kroków, zawsze ciosów prostych. Ja to powtarzam i to się bardziej utrwala w moje, w moje, w moje nawyki. Wiadomo, mi się wydaje, że nawet pokazując te techniki bokserskie, to one też ci wchodzą w nawyk. Czyli wiadomo, ty masz wyobrażasz sobie, no i to mi się wydaje, to dużo pomaga, nie?
Ostatnie pytanie, na sam koniec, lajtowe chyba. E, jakie byś wybrał jedno przykazanie gromdziarza, które ci przychodzi do głowy?
Yy, przypomina mi się dziesięć przykazań z mojej koszulki. Nigdy się nie poddawaj. A ogólnie zawsze trzeba ryzykować i zawsze inaczej nie zaplanujesz. Takie hasełka mi przyszły do głowy.
Dzięki wielkie, widzimy się jutro. Powodzonka na walce.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, jasne.
Piona. Dzięki wielkie.